Dzisiaj na lekcji będziemy uczyli się wyszukiwać w Scratchu najmniejszej i największej liczby. To będzie zadanie na dzisiaj. Jak wyszukać najmniejszą liczbę w zbiorze? Pewnie się często nad tym nie zastanawiamy, ale jeżeli mamy jakąś konkretną listę liczb, to zakładamy, że pierwsza jest najmniejsza z reguły i później porównujemy drugą z pierwszą. Jeżeli druga okazuje się, że jest mniejsza, to ustawiamy ją jako pierwszą i tak po kolei aż do końca. I wtedy za każdym razem porównujemy tą, którą uznajemy za najmniejszą, z kolejną liczbą. Jeżeli jest mniejsza, to zostaje jako mniejsza, jeżeli jest większa, to ją usuwamy. Tak, tak najprościej można, można to powiedzieć. Jest to w waszym podręczniku na stronie siedemdziesiątej czwartej ładnie opisane. My dzisiaj będziemy na początku tworzyli listę. Jak tą listę stworzyć? Lista jest w zakładce zmienne. Będziemy tworzyli i zobaczcie, tu mamy utwórz zmienną, to co już wykorzystywaliśmy, natomiast będziemy tworzyli dzisiaj listę. Stwórz listę. I tą listę nazwiemy dzisiaj liczby. Będziemy chcieli mieć listę liczb. Robimy OK. Pojawiło nam się tutaj dużo opcji. Dodaj obiekt do liczby, usuń jeden z liczby, z tej listy liczby. Tak, tutaj ta lista nam się pojawiła, na razie na, na niej nic nie ma i tak dalej, i tak dalej. Będziemy na tym, yy, będziemy, będziemy na tym zaraz pracować. Yy, w, przechodzimy dalej i budujemy skrypt, yy, dzięki któremu yy, duszek będzie nam yy, tworzył listę z dwudziestu yy, liczb wylosowanych od jeden do tysiąca w takim zakresie. Czyli pierwsza rzecz, kiedy kliknę to, usuń wszystko z liczby. Dlaczego usuń wszystko? Dlatego, że za każdym razem, gdy klikniemy zieloną chorągiewkę, będziemy chcieli, żeby wylosował nam od nowa dwadzieścia, dwadzieścia liczb w zakresie od jeden do tysiąca. Chcemy, żeby, żeby wylosował nam dwadzieścia liczb. Dodaj. Ale co tutaj? Wyrażenia. Losuj liczbę od jeden do tysiąca. Ok? Czyli powtarzaj dwadzieścia razy, dodaj, losuj liczbę od jeden do tysiąca do tej listy liczby.
I na końcu dajemy mu komunikat, który będzie uruchamiał nam kolejny skrypt. Nadaj komunikat. Tu mamy wiadomość jeden, my go zmienimy zaraz. Wpiszemy nową wiadomość. Szukaj najmniejszej liczby. I OK. Szukaj najmniejszej liczby i czekaj. I zatrzymaj, yy, zatrzymaj ten skrypt. OK. Znalazłem się. Jest. Zatrzymaj ten skrypt. I w tym momencie, kiedy klikniemy, zobaczcie, mamy wylosowane, może to będzie lepiej widać tutaj, yy, mamy wylosowane liczby od jeden do tysiąca, dwadzieścia kolejnych liczb. Jeżeli klikniemy drugi raz, będą nowe liczby. Zobaczcie, tu mamy jeden, dziewięćset sześćdziesiąt osiem, on szuka najmniejszej liczby, no już wiadomo, że to będzie jeden. Znaczy on nie szuka najmniejszej, na razie ustala nam dwadzieścia liczb w zakresie od jeden do tysiąca, bo o to go poprosiliśmy. Teraz będziemy pisali skrypt, w którym będzie wyszukiwał nam najmniejsze liczby, właśnie na tej zasadzie, na której ja już wcześniej yy, mówiłem. Musimy teraz stworzyć dwie zmienne. Yy, Najmniejsza liczba i numer na liście. Czyli wchodzimy w zmienne yy, i tworzymy najmniejsza liczba i drugą zmienną numer na liście. OK. Numer na liście. Te dwie zmienne utworzyliśmy i piszemy dalej, żeby teraz nam wyliczał najmniejszą właśnie liczbę. Najmniejszą liczbę. I teraz wybieramy, kiedy otrzymam wiadomość, tak? Szukaj najmniejszej liczby, to wchodzimy w dane, ustaw numer na liście na jeden. OK. Później ustaw. Ustaw, że ta najmniejsza liczba, ustaw, że ta najmniejsza liczba To element numer na liście z liczby. Czyli ustalamy, że najmniejszą liczbą jest ta pierwsza liczba, ta jeden, tak? Pierwsza, pierwsza, pierwszy numer na liście. Później będziemy dopisywali teraz skrypt, w którym będziemy zmieniali, żeby ustawiał na drugą, na trzecią, na czwartą, na piątą. Porównywał drugą z pierwszą, później trzecią, z pierwszą, czwartą, z tą najmniejszą, najmniejszą. Na tej zasadzie. Czyli musimy mu powtórzyć, dlaczego teraz, ile razy. Tu raz już wykonaliśmy, mamy dwadzieścia liczb, czyli musimy jeszcze wykonać tą czynność dziewiętnaście, dziewiętnaście razy. Musimy go poprosić, żeby on powtórzył dziewiętnaście razy wyszukiwanie najmniejszej liczby. Pierwsza rzecz, którą musimy go poprosić, to żeby zmienił numer na liście, czyli przeszedł do drugiej liczby. Zmień numer na liście o jeden, czyli dodaj jeden. Będzie powtarzał dziewiętnaście razy. Znów dodaj jeden, będzie trzecia liczba, dodaj jeden, będzie czwarta, będzie piąta i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I dajemy mu teraz warunek. Jeżeli musimy wejść w wyrażenia, musimy znak mniejszy, większy. Hmm, uciekło mi. Ojej, ojej, ojej. Gapa ze mnie. Tutaj. O, jest. Jeżeli ten kolejna liczba, którą ustaliliśmy, druga już, trzecia, jest mniejsza od najmniejszej liczby, to trzeba tą najmniejszą liczbę zmienić. Czyli ustaw najmniejsza liczba na... Oj, umknęło mi coś tutaj dzisiaj. Dzisiaj mi łapki nie działają tak jak trzeba.
I to jest jakby cały skrypt. Jeżeli teraz klikniemy, zobaczcie, wyszukuję, że najmniejszą liczbą jest dwadzieścia cztery. Będzie to fajnie widać. Jeżeli ja teraz przesunę sobie, mamy mało liczb. Tak. Zrobimy jeszcze inaczej, będzie łatwiej to widać. Zrobimy od jeden do stu na przykład zakres liczb i na przykład powtórzymy dziesięć razy, czyli tu musimy zrobić dziewięć. Będziemy, będziemy jakby widzieć od razu, nie? I teraz klikniemy i zobaczcie. Wyszukuje nam najmniejsze liczby. Wiadomo, że najmniejszą <laughs> jeden do stu będzie jeden, więc to już od razu wiadomo, że dobrze poszukał, ale kliknijmy jeszcze raz. Mamy na przykład siedem, patrzymy, trzydzieści osiem, siedem, osiemdziesiąt dwa, czterdzieści dziewięć, mniejsze od siódemki. No okej, damy mu jeszcze raz szansę. Znowu jeden. Hmm, geniusz. Okej. trzy. I na tej zasadzie, zobaczcie, działa ten skrypt. Ja wrócę do tego, co było wcześniej, czyli powtarzaj dwadzieścia razy, yy, losuj liczbę od jeden do tysiąca yy, i tutaj dziewiętnaście razy musi jakby dokonać tej operacji. Dopisujemy jeszcze, że jeżeli to wykona, to ma szukać największej liczby. I czekaj, dodamy mu po prostu, że ma podać taką, taki komunikat. I tutaj zrobimy mu nową wiadomość. Ok. Aha, dodałem nie ten komunikat, bo miał, tutaj nie widzę, widzicie, bo mi się ten, o, ten. To wywalimy. Szukaj największej liczby i czekaj. I zatrzymaj ten, zatrzymaj ten skrypt. Chodź tutaj. Mamy zrobione i już yy, zaczynamy jakby wyszukiwanie największej, wyszukiwanie największej liczby. Ale powiem tak. Wyszukiwanie największej liczby zróbcie sami. Jeżeli tylko chcecie, strona siedemdziesiąt osiem w waszych podręcznikach, siedemdziesiąt siedem, siedemdziesiąt osiem w waszym podręczniku w klasie szóstej. Spróbujcie zrobić, zobaczycie, czy wam działa. Chętni mogą efekty pracy mi przysłać, ale nie musicie. Tak wygląda nasz skrypt. Zobaczcie, lista się zmieniła. To jest wszystko na dzisiaj, czyli wyszukiwanie najmniejszej i największej liczby. Warto to zrobić, spróbujcie to zrobić ze mną. Możecie też to zrobić z podręcznikiem. Są to strony od siedemdziesiąt, zaczyna się to od strony siedemdziesiątej trzeciej i my pracowaliśmy aż do strony siedemdziesiątej siódmej, czyli pięć stron.
Możecie zrobić też stronę siedemdziesiątą ósmą, właśnie wyszukać największą liczbę. Ja na razie tego nie będę Wam udostępniał, tylko pokazałem. Popracujcie sami, bawcie się dobrze. Ja sobie wpiszę tutaj wyszukiwanie największej liczby, liczby w zbiorze. Co ja gadam, najmniej <laughs> najmniejszej liczby w zbiorze. Ajajajaj. No i brawo, brawo. Polski być trudno język. Liczby w zbiorze. Powodzenia. Bawcie się dobrze. Zapisuję tylko to, żebym wiedział, że jest, że nie ukryło się nigdzie. Do usłyszenia. Czyli zadanie dla chętnych, ale pro, proszę, żeby wszyscy zrobili w domu to wyszukiwa-, wyszukiwanie najmniejszej liczby, natomiast dla chętnych jest napisanie skryptu na wyszukanie największej liczby. No i zobaczycie, jak to, jak to wychodzi. Na razie.